Jest ciepły lipcowy poranek. Znajdujemy się w leśnej głuszy. Zbliżamy się do miejsca, w którym nocują żubry. Właśnie się obudziły. Słyszymy już ich odgłosy coraz lepiej. A to dlatego, że jesteśmy coraz bliżej ich siedliska. Słyszymy właśnie dorosłe osobniki. Co? Samiec żubra. Ojciec rodziny. Podziwiamy dalej okolice tegoż siedliska. Jest tu bardzo pięknie i malowniczo. Żubry wydają nadal swoje odgłosy. Śledzimy ich właśnie po tych odgłosach. Są słabo widoczne, gdyż kryją się w gęstwinie leśnej. Ale możemy je bardzo dobrze usłyszeć. Dlatego wiemy, gdzie są. Tutaj właśnie mijamy piękny dąb. Ma czterysta lat. A nawet czterysta tysięcy. To ten dąb. Piękny. Tutaj kwitnie bazylia. Oto bazylia charakterystyczna dla Białowieskiej Puszczy. A teraz słyszymy żubra. Tak jest. Tymczasem zbliżamy się już do miejsca, które zamieszkują dziki i łosie. To dorosły dzik. A teraz dorosły łoś. Otóż to. I samica łosia. Teraz akurat jest pora godowa łosi. I wydają swoje godowe dźwięki. W ten sposób samce przywołują samice. Obserwujemy to bardzo uważnie. Tymczasem w ściółce leśnej dostrzegamy ślimaka królewskiego. Wydaje on bardzo podobne dźwięki do łosi. Choć jest o wiele mniejszy. Jednak naprawdę ma przemocarną przeponę.
To był oczywiście dorosły samiec ślimaka królewskiego. Cały czas wydaje swoje charakterystyczne dla siebie dźwięki. Przemieszczamy się dalej w leśnej głuszy. O, tutaj możemy zauważyć piękną akację dębową. Akacja dębowa charakteryzuje się tym, że składa się z akacji i z dębu. Słyszymy tam szelesty w leśnej głuszy. To rodzina żubrów, która idzie właśnie na żer. Ślimak królewski pewnie już ich usłyszał. Jest pełen obaw. A to dlatego, że żubry żywią się ślimakami królewskimi. Niekiedy ta sytuacja ma kierunek odwrotny. Otóż w listopadzie ślimaki królewskie żywią się żubrami. Wtedy wydają takie właśnie dźwięki. Ale jako że mamy ciepły lipcowy poranek, ślimak królewski nie żywi się żubrami, lecz żubry żywią się ślimakiem królewskim. To okoliczne łosie. A tymczasem mamy tutaj, dostrzegamy na źdźble trawy taki oto okaz osy afrykańskiej. Wydaje ona bardzo podobne dźwięki do ślimaka królewskiego. Może to dziwne, ale trzeba wiedzieć, że osa afrykańska, jak również ślimak królewski, wywodzą się z Kongo. A w Kongo wszyscy wydają takie właśnie dźwięki. Przemieszczamy się dalej. Mamy tu piękny okaz fantastycznej rośliny. Jest to magnolia z Zimbabwe. Rośnie w Puszczy Białowieskiej. Bo w Puszczy Białowieskiej rośnie niemalże wszystko. A tymczasem zmierzamy już w kierunku O, już go słyszymy. To ślimak tadżycki. Został tutaj do Puszczy Białowieskiej przetransportowany w tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku przez plemiona Hunów. Żywili się oni tymi ślimakami i zadomowiły się one w Puszczy Białowieskiej. Tymczasem pojawia się drugi okaz tegoż ślimaka. Jest to bardzo interesujące zjawisko. Ślimaki bowiem mają wyjątkowo nietypowe zachowania interpersonalne. Wydają one bardzo zbliżone dźwięki do tych, jakie wydają na przykład ślimaki innych gatunków, tudzież dziki i łosie. Możemy zarejestrować te odgłosy niemalże przez cały czas. Jest to właśnie bowiem okres godowy tegoż gatunku ślimaka. Zostawiamy zatem ten gatunek ślimaka, tą uroczą parkę i idziemy dalej przez puszczę. Idziemy przez puszczę. I cóż napotykamy na swej drodze? Hmm. To zwłoki pingwoja antarktycznego. Cóż one tu robią? Otóż w okolicznych rezerwatach przyrody były one sprowadzane przez Eskimosów. Żywią się nimi lampardy. W Puszczy Białowieskiej takowych nie uświadczymy, ale Eskimosi o tym nie wiedzieli, więc je tu transportowali. Idziemy dalej. Jest tu bardzo gęsto. Jest bardzo różnorodna roślinność. Bardzo zróżnicowana. Mamy tu do czynienia z okazami niemalże z całego świata. To bardzo piękne okazy. O! W gęstwinie słychać wiewióreczkę. I drugą wiewióreczkę. To najprawdopodobniej samczyk i samiczka. To była samiczka. O, już i już ich widzimy tam na gałęzi.
I słyszymy. Na gałęzi wiewióreczki wiją sobie gniazdko. Gniazdko uwite przez wiewióreczki charakteryzuje się tym, iż jest gniazdkiem. Wiewióreczki dobrze o tym wiedzą. Wiewióreczki są bardzo inteligentnymi zwierzątkami i dobrze wiedzą, że należy gniazdko uwić w ten sposób, aby było one gniazdkiem. Słyszymy teraz wiewióreczkę i samiczkę wiewióreczki. O, właśnie tam, tam w gęstwinie, już ich widzimy. To doprawdy fascynujący widok. Naprawdę niesamowite. Popodziwiajmy trochę te okazy wiewióreczki. Piękne odgłosy puszczy. Naprawdę piękne. Można się wzruszyć. Każdy, kto odwiedza Puszczę Białowieską, zawsze się wzrusza, kiedy słyszy te odgłosy. Jest to sytuacja oczywista, gdyż te odgłosy po prostu nie mogą nie wzruszać. Przemieszczamy się dalej. W ściółce leśnej wiją się dżdżownice. Musimy bardzo uważać, żeby nie nastąpić na żadną z nich. Właśnie je słyszymy. Dżdżownice lubią sobie koczować w ściółce leśnej. A tutaj fenomenalny okaz. Proszę bardzo, już jesteśmy. I cóż widzimy? Chryzantemy złociste. Tak, tak, chryzantemy złociste to gatunek prosto z Kambodży. W Puszczy Białowieskiej możemy je spotkać od niemalże stu pięćdziesięciu lat. Zostały tu przywiezione przez Krzysztofa Kolumba, który po wypiciu siedemnastu dębowych mocnych wylądował tu i myślał, że to Tadżykistan. Przemieszczamy się zatem dalej. Podziwiamy magnolie i tulipany. Słychać odgłos puszczyka. A tymczasem napotykamy butelkę. A to puszczyk. Tutaj w lesie jest dużo różnych dzikich zwierząt, które bardzo dbają o swoją, o swój spokój i bezpieczeństwo.
Wydają więc adekwatne do tego odgłosy. Tymczasem e, ukończamy już naszą podróż po Puszczy Białowieskiej. Widzimy tutaj piękny malowniczy, malowniczy płot. Proszę bardzo. Piękna e, przyroda, która rozkwita na tymże płocie. Jest naprawdę urodziwa. Piękny płot. Malował go swego czasu Jan Matejko. Leśne zwierzęta. Słyszymy te leśne zwierzęta. To rodzina lisów. A zatem na tym akcencie kończymy naszą podróż przez Puszczę Białowieską. Dziękujemy Państwu za uwagę. Czytał Krystyn Czubuwn.